W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy toczyły się negocjacje odnośnie scalenia Narodowych Sił Zbrojnych z Armią Krajową, doszło z tego powodu do przewrotu i rozłamu w Narodowych Siłach Zbrojnych. Właśnie wtedy utworzono Radę Polityczną przy dowództwie N S Z-u, która nie została uznana przez Armię Krajową, jak również dotychczasowe władze Narodowych Sił Zbrojnych. I ta rada przy dowództwie mianowała na nowego dowódcę majora Stanisława Nakoniecznikowa, pseudonim Kmicic. Grupa Szańca z N S Z-u nie chciała podporządkować się scaleniu z Armią Krajową, dlatego to ci ludzie zdecydowali nielegalnie wybrać nowego dowódcę. Na człowieku, który został wybrany na dowódcę N S Z-u, ciążył wyrok. Był to wyrok śmierci Wojskowego Sądu Specjalnego za dezercję i rozbijanie jedności Armii Krajowej. Ludzie, którzy przewodniczyli grupie Szańca, wybierając Kmicica, chcieli mieć pewność, że generał Bór-Komorowski nie podejmie rozmów z tym człowiekiem. Można wręcz przypuszczać, że dla nich była to gwarancja, że A K zerwie z nimi wszelkie rozmowy, a oni nie chcieli podporządkować się decyzjom naczelnego wodza, jak również decyzjom, które były podejmowane w polskim państwie podziemnym. Nakoniecznikow miał bardzo złą opinię i Ulakowicz został oddelegowany do pracy w sztabie majora Nakoniecznikowa. Miał być on doradcą politycznym. Twierdził jednak, że dowódca N S Z-u, tej zbuntowanej grupy, przeważnie chodził po prostu pijany. On mówił: spędzałem z nim dwie do pięciu godzin dziennie, przy czym zwykle był pod gazem, a czasem zupełnie pijany. Była to dla mnie bardzo nieprzyjemna funkcja. Czas schodził na niekończących się monologach ze wspomnień z przeszłości lub planów zwykle nierealnych na przyszłość. Jak był trzeźwy, był wcale sympatyczny i mnie lubił, a K nienawidził jak zarazy. Iłlakowicz był członkiem prezydium T N R P, a później wybranej, nieuznawanej Rady Politycznej przy dowództwie N S Z. Był liderem grupy Szańca. Stwierdził, że nie decydowały doświadczenie czy zdolności dowódcze, jeśli chodzi o majora Nakoniecznikowa, tylko ta grupa, która była związana z O N R-em, po prostu chciała mieć marionetkę, a nie komendanta, który byłby samodzielny. Próbowano nadać pozory legalności tej decyzji. Między innymi ci, którzy zasiadali w Radzie Politycznej, sporządzili fałszywe, antydatowane rozkazy, które miały być rzekomo wydane przez pułkownika Żegotę. Pierwszy z nich zwalniał ze stanowiska szefa sztabu N S Z-u podpułkownika Świecińskiego.
Zgodnie z regulaminem N S Z-u szef sztabu podczas nieobecności dowódcy przejmował jego obowiązki. Jednocześnie Nakoniecznikow otrzymał nominację na pierwszego zastępcę dowódcy N S Z-u, które nie istniało tak naprawdę, nie było takiego stanowiska pierwszego zastępcy dowódcy N S Z-u. Następnie podrobiono rozkaz, który datowano na dzień śmierci pułkownika Kurcyusza i nadawał ten rozkaz Nakoniecznikowi stopień pułkownika, jak również P O dowódcy N S Z-u. Liderzy grupy Szańca przesłali dalej dowódcy Armii Krajowej pisma, które miały to wszystko potwierdzać, między innymi rezygnację pułkownika Kurcyusza, mianowanie go na generała, powierzenie dowodzenia N S Z-em majorowi Nakoniecznikowi. Komorowski nie przyjął do wiadomości mianowania zmarłego Żegoty generałem, ani tego, że dowodzącym N S Z-u będzie teraz Nakoniecznikow. Do Komendy Głównej Armii Krajowej przyszło pismo Rady Politycznej przy dowództwie N S Z-u. W tym piśmie major Nakoniecznikow prosił dowódcę Armii Krajowej Bora Komorowskiego, żeby z nim się spotkał. Bór Komorowski zgodnie z przewidywaniami odmówił. Generał Komorowski wyrażał się jasno o tym, co sądzi na temat tych nowych rzekomo władz N S Z-u. We wszystkich dokumentach określenie Rada Polityczna przy dowództwie N S Z poprzedza termin tak zwana. Natomiast przy pseudonimie Kmicic, czyli pseudonim Nakoniecznikowa, żadnych nie ma funkcji ani nawet stopnia. Jest podkreślane w tych dokumentach, że człowiek ten ma wyrok za dezercję. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Komorowski wzywa obie frakcje polityczne N S Z-u do zawarcia jakiegoś kompromisu. Wyznacza dwa tygodnie, żeby wspólnie te frakcje wyznaczyły dowódcę N S Z-u. Również zapowiedział, że jeśli N S Z sam nie rozwiąże tej sprawy, to on przejmie inicjatywę. dziewiętnastego maja major Rak zakomunikował podkomendnym z N S Z-u, że dowódca Armii Krajowej przyjął do wiadomości objęcie przez niego dowództwa nad N S Z-em. Napiętnował Nakoniecznikowa za to, że uzurpuje sobie prawa do dowodzenia i że Kmicic będzie pociągnięty do wszelkiej odpowiedzialności przez komendanta sił zbrojnych w kraju za szerzenie zamętu w Narodowych Siłach Zbrojnych. Rak nakazywał natychmiastowe przerwanie łączności z tak zwanym dowództwem przy Kmicicu i ostrzegł, że niepodporządkowanie się rozkazom zostanie potraktowane jako działania dywersyjne skierowane przeciwko polskiemu wojsku.
Trzeba tutaj podkreślić, że Komorowski miał już tytuł komendanta Sił Zbrojnych w kraju, który był oczywiście nadawany przez władze Rzeczpospolitej w Londynie i który był uznawany przez naczelnego wodza. dwudziestego pierwszego maja nadchodzi odpowiedź od Nakoniecznikowa i tej grupy, która trzymała władzę w tym oderwanym od N S Z-u części sił zbrojnych, które nie chciały wejść w skład Armii Krajowej. Co ciekawe, Nakoniecznikow wydał rozkaz, że N S Z jest częścią składową Armii Krajowej, ale podkreślił, że zachowuje pełną odrębność i zabraniał dekonspirowania komend i oddziałów N S Z-u przed przedstawicielami Armii Krajowej. Zastrzegał sobie jednocześnie w tym piśmie, że decyzję o ewentualnej przyszłej współpracy z A K będzie mógł podjąć on jako komendant, jako dowódca N S Z-u. Było to mocno niespójne i nielogiczne, no bo z jednej strony twierdził, że N S Z jest częścią Armii Krajowej, z drugiej strony zastrzegał sobie prawo do tego, że w przyszłości jeszcze podejmie taką decyzję, no i że tak naprawdę N S Z i tak miał nie współpracować z Armią Krajową, jeśli chodzi o przyjmowanie różnych struktur. Dodatkowo w takim układzie zabraniał też wykonywania rozkazów komendanta Sił Zbrojnych w kraju. Takie podejście do scalenia sił zbrojnych w kraju było odmienne od tego, jakie prezentował i dowódca Armii Krajowej, i naczelny wódz. dwudziestego trzeciego maja bojówka O N R-u napadła na porucznika Borkowskiego i majora Danielewicza, którzy przybyli do Kielc z rozkazami informującymi o nominacji Leśniewskiego na pełniącego obowiązki komendanta N S Z. Ci oficerowie jeszcze w tym samym dniu zostali odbici przez oddział Armii Krajowej, który został scalony z oddziałem N S Z-u. piętnastego czerwca major Rak w środku dnia został porwany z ulicy przez bojówkę N S Z tej części odłączonej od tej części, która godziła się scalić z Armią Krajową. Zostaje przewieziony do lokalu w Warszawie. Na niego czekał dowódca Nakoniecznikow, jak również członkowie sztabu. Odczytano mu tam wyrok śmierci, zagrożono natychmiastowym wykonaniem, chyba że podpisze dokumenty, które zostały mu przedłożone. Pierwszy dokument był adresowany do dowódcy N S Z-u i tam major Rak przyznawał się w tym dokumencie, że został oszukany przez zwolenników scalenia, że nieświadomie objął funkcję pełniącego obowiązki dowódcy N S Z-u. Po tym jak zorientował się, że były to błędy, zdecydował się podporządkować majorowi Kmicicowi i uznaje go jako jedynie legalnego pełniącego obowiązki dowódcę Narodowych Sił Zbrojnych. Takie samo pismo było też adresowane do komendanta głównego Armii Krajowej, do Bora Komorowskiego.
Był jeszcze trzeci dokument, który był oświadczeniem, że Rak przybył na spotkanie z Kmicicem dobrowolnie, że rozkazy, które wcześniej podpisał, były mu nieznane. Anuluje on dlatego te rozkazy i podporządkuje się całkowicie pełniącemu obowiązki dowódcy N S Z-u pułkownikowi Kmicicowi. Dokumenty, które uzyskał Nakoniecznikow, posłużyły mu, żeby skierował sprawę majora Raka do rozpatrzenia przez Sąd Komendy Głównej N S Z-u. Wobec groźby zabicia go major Rak podpisał przygotowane dokumenty. Po podpisach został zwolniony. W tym samym dniu złożył generałowi Komorowskiego meldunek, który opisywał szczegóły jego porwania. Podkreślił, że rozkazy, które podpisał, są nieważne, bo zostały wymuszone przez groźbę zabicia, były złożone pod bronią i że dalej zamierza pełnić powierzoną mu funkcję, a generał Komorowski się na to zgodził. Major Rak dwudziestego czerwca poinformował żołnierzy N S Z-u, że grupa Kmicica wydała na mnie wyrok śmierci, który jest zwykłą groźbą mordu, mający na celu zmuszenie mnie do niewykonania rozkazu komendanta sił zbrojnych w kraju. Wszystkich dających posłuch samozwańczemu dowództwu Kmicica będę na mocy specjalnego upoważnienia komendanta sił zbrojnych w kraju usuwał z szeregów N S Z, co jest równoznaczne z usunięciem z szeregów Armii Polskiej bez prawa powrotu. Można powiedzieć, że działacze O N R-u, porywając, terroryzując majora Raka, który był oficerem Komendy Głównej Armii Krajowej, przekroczyli pewną granicę, po przekroczeniu której nie można było już wrócić. Tym bardziej, że oni wiedzieli, że major Rak był potwierdzonym komendantem N S Z-u i miał misję scalenia N S Z-u z Armią Krajową, a tą misję powierzał mu komendant Sił Zbrojnych w kraju. Nie chodziło tu już o jakieś wewnętrzne spory czy kwestionowanie wewnątrz N S Z-u jakichś decyzji, tylko chodziło o kwestionowanie prawomocności decyzji, które były wydawane przez najwyższe władze polskie i sprzeciwiania się nim. Co więcej, sprawa ta przestała mieć tylko wymiar polityczny, ale zaczęła mieć wymiar kryminalny. W pierwszych dniach czerwca istniały dwa dowództwa N S Z-u i oba dowództwa chciały przejąć władzę nad strukturami terenowymi swojej organizacji. Obie organizacje wysyłały swoich przedstawicieli, natomiast N S Z Nakoniecznikowa przejął kontrolę tylko nad okręgiem krakowskim. Ludzie w N S Z-cie, którzy byli zwolennikami scalenia z Armią Krajową, zdołali przejąć większość siatek terenowych i większość dowództw okręgów.
Nakoniecznikow informował podkomendnych, że Niemcy rzekomo przechwycili jakiś rozkaz Raka, ostrzegał członków N S Z u, że Gestapo rozpracowuje organizację, polecał zerwać kontakty z ludźmi Raka. Oczywiście były to kłamstwa. Ten rozkaz, który dawał Nakoniecznikow, uznawał Narodowe Siły Zbrojne, te Narodowe Siły Zbrojne, tą część, która popierała zjednoczenie z Armią Krajową, za organizację obcą. Major Nakoniecznikow nakazywał oddawanie pod sąd doraźny tych ludzi i powzięcie wobec nich wszystkich najostrzejszych środków zaradczych. Przez taki rozkaz zamordowano między innymi później czterech oficerów N S Z U A K. To obsesyjne poszukiwanie zdrajców dopadło samego Nakoniecznikowa. Można wręcz powiedzieć, że to były pewne porachunki, które miały znamiona porachunków mafijnych. Sędziowie z O N R-u wydali w końcu wyrok na samego Nakoniecznikowa. Posądzono go o to, że chce podporządkować N S Z, którego był dowódcą, komunistom z Armii Ludowej. Zamordowany też został wtedy szef okręgu Częstochowa. Odpowiedzialnymi za te zabójstwa byli egzekutorzy z O N R-u i oczywiście ci, którzy wydawali te polecenia, ludzi, którzy utrzymywali stały kontakt z szefem Gestapo w Radomiu, S S Hauptsturmführerem Paulem Fuchsem. Na jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku środowisko N S Z u związane wcześniej z Kmicicem uznawało za zdrajców członków N S Z A K. Kolejny dowódca N S Z u mówił, że tak naprawdę to komuniści zabili Kmicica, więc publicznie oddawano hołd Nakoniecznikowi, którego ci sami ludzie, którzy oddawali hołd, zabili za rzekome kontakty z komunistami. I tych komunistów o ten mord na Kmicicu ich o to obwiniano. Rafał Wnuk, który napisał pracę na ten temat, podsumowywał, że czynów tych dopuścili się ludzie, którzy pisali o sobie, iż są elitą narodu z racji przymiotów duchowych, intelektualnych i ideologicznego zaangażowania predestynowani do rządzenia Polakami. W ten sposób zginął jeden z dowódców N S Z u, organizacji, która była związana z O N R-em, z grupą Szańca i która oderwała się od N S Z u, tej części, która chciała scalenia z Armią Krajową. Mord na własnym dowódcy, zabójstwa oficerów, którzy byli członkami N S Z u, porwania, groźby, fałszowanie dokumentów, zrzucanie winy zabójstw oficerów N S Z u na inne organizacje. To były czyny, których dokonywało N S Z związane z O N R-em.
Naczelny wódz, generał Kazimierz Sosnkowski, tak skomentował działania, które podjęła grupa Szańca. Zjednoczenie wysiłku zbrojnego Polaków w imię całości i późniejszej niepodległości Rzeczypospolitej było zawsze i jest elementarnym nakazem podyktowanym przez racje prawne, polityczne, wojskowe i moralne. W ostatnich czasach w trakcie definitywnego scalania organizacji wojskowych w kraju doszło ze strony skrajnych czynników Narodowych Sił Zbrojnych do niedopuszczalnych wystąpień godzących w zasady jedności wojska, subordynacji wojskowej i posłuszeństwa wobec prawa. Stwierdzam, że z mocy prawa Armia Krajowa jest jedynym wojskiem polskim na terenie kraju. Wszystkie organizacje o charakterze wojskowym, które pozostają poza nią, nie podlegając jej komendantowi głównemu, a przez to samo władzom legalnym Rzeczypospolitej Polskiej w kraju, obowiązanym do spełnienia powinności wojskowej, należenia do jakichkolwiek bądź organizacji wojskowych poza Armią Krajową i nakazuje, aby bez zwłoki podporządkowali się rozkazom komendanta głównego Sił Zbrojnych w kraju Armii Krajowej. I czy to się podoba komuś, czy nie, to akurat pod tym względem był pewien ustalony porządek wojskowy i temu porządkowi musieli być posłuszni ludzie, którzy chcieli działać legalnie w charakterze żołnierzy w okupowanej Polsce. Miesiąc później rząd R P na emigracji uznał, że O N R-owcy dążą do rozbicia Armii Krajowej i nie cofają się przed mordami bratobójczymi. Te działania zostały określone przez rząd polski mianem zbrodni i zapowiedział, że wszyscy winni bezpośrednio lub pośrednio tej działalności będą ścigani z całą surowością prawa. Zapraszam do komentowania tego materiału. Jak zwykle proszę o komentarze kulturalne, bez przekleństw. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i naciskania dzwoneczka. Zapraszam też do lajkowania materiału, do udostępniania tych materiałów dalej. Jest też możliwość wsparcia tego kanału przez portale Patronite czy BuyCoffe. Można linki znaleźć pod filmem w opisie. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.